Siemanko, z tej strony MaszoX, witam w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie powiem wam tak. Jestem sobie o tutaj, o takie miejsce. W końcu odcinek poza moim domem. Czekacie na Minecraft Survival z Kaczorem i Wojtkiem. Minecraft Survival to raczej to jest odwołany. Dlaczego jest odwołany? MaszoX, powiedz nam, dlaczego jest odwołany. Pewnie sobie myślicie. Jest odwołany dlatego, że <clears throat> nie pisaliście mi w komentarzu, czy wy byście chcieli. Czy wy to chcecie. Nie pisaliście mi to. Ja nie wiem, czy to nagrać. Odwołam Minecraft Survival. Bo nie pisaliście komentarza, czy chcecie. Jak chcecie, piszcie komentarz. A no właśnie, a ten filmik miał być pod tytułem czy maSZoX ukradł nazwę od MaszoX? Wiem, że to głupio brzmi, ale MaszoX, tak, jest taki jeszcze jeden MaszoX, który ma 3 subskrypcje, chyba porzucił swój kanał. I jak się wejdzie na mój kanał, pójdzie się tam na sam dół, tam można zobaczyć nie mój filmik, ale jego. Pewnie myślicie, co ja miałem mówić? No właśnie. Pewnie myślicie, jak popatrzyliście na to, to pewnie myśleliście, hejtujemy MaszoXa, prawa autorskie, ukradł nazwę od innego MaszoXa, a to nieprawda. Ja wpadłem kiedyś na tą nazwę. Jak jeszcze grałem w Brawl Starsa, ale już nie gram w to gówno. Normalnie nie chce mi się nawet o tym myśleć. Jak was uraziło to słowo, to... Jak uraziły was te dwa słowa, to bardzo przepraszam. Więc jak wy mnie hejtujecie z powodu, że jest drugi MaszoX, który ma tą samą nazwę. Ja wpadłem na tą nazwę, nawet nie wiedziałem, co to jest ty kiedyś. Wpadłem na tą nazwę. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego wpadłem na tą nazwę? Sam nie wiem, bo MaszoX to jest podobne do mojego nazwiska.
To jest bardzo podobne do mojego nazwiska. Po prostu słowo maSZoX jest bardzo podobne do mojego nazwiska. Nie wiem, który raz to powtarzam, chyba trzeci. Przepraszam, że tak już mówię. Jest podobne do mojego nazwiska. I wpadłem na takie coś. MaszoX i ty. MaszoX i ty. Wpadłem na taki pomysł. Wiem, że to nudny film. Taki o film sobie wstawię. Tam jest posesja prywatna. Jezus Maria, nie. Dobra. Więc czy ukradłem tą... Dobra, to już mówiłem. Po pierwsze, ta nazwa nie jest ukradziona. Po drugie, ten maSZoX to już chyba porzucił swój kanał rok temu, 2 lata temu chyba. I ja nie ukradłem tego, ja po prostu marzyłem o karierze na YouTubie z taką nazwą. Chciałem zmienić na Rawix, tak jak się nazywa w Minecraft, ale nie zmieniłem, bo po prostu już miałem przywitanie, siemanko, z tej strony maSZoX. I nie chciałem już sobie zmieniać na Rawix, bo już tak było, by się zmieniło w końcu. Siemanko, z tej strony Rawix. I to się myśleli pewnie, że to jakiś youtuber. No, to byście się mylili, dlatego. <clears throat> No właśnie. Pierwszy odcinek tak poza domem. A nie sobie zachodzi słońce. A ja zrobię na chwilowe cięcie i za chwilę do was wracam. Widzowie, pewnie sobie myślicie, dlaczego nagrywasz taki filmik poza domem gdzieś na jakiejś wycieczce. Po co to nagrywasz? Po co ci to? Jak ty przecież twarzy nam nie pokazałeś? Pewnie sobie myślicie. Dlaczego maSZoX twarzy nie pokazałeś? Co weź mi powiedz. MaszoX, człowieku, powiedz mi, dlaczego ty twarzy swojej nie pokazałeś? Pewnie sobie myślicie. Teraz dlatego, że mi zabronili. I nie mogę pokazywać twarzy. Pewnie wam się nudzi ten film. Okej? Dlatego coś... Tu nic fajnego nie ma w ogóle. I Tam była moja mama. O, my tak idziemy z koleżanką, mamy, wiecie, obciachowe trochę. Ale to nie powód do hejtu. Powód do hejtu to jest zacheatowanie w grze. A no właśnie, przypomniało mi się, dlaczego ja mam zachowanie ekwipunku po śmierci w Minecraft Survival 1.18. Dlaczego ja to mam? Nie przygotowałem się do tego filmu, bo nie wiedziałem, że to będę nagrywał. Dlaczego to mam? Już wam mówię. Chwila, chwila, masz tylko muszę pomyśleć, bo przecież się nie przygotowałeś na to pytanie, teraz ci wpadło do głowy. Teraz ja tak sobie myślę, nie? No dobra. MaszoX. Dlaczego? Przepraszam, widzowie, zrobię cięcie. No właśnie, MaszoX, dlaczego ty masz zachowanie ekwipunku po śmierci Minecraft? Dlaczego ty to robisz? Dlatego, że ja gram w Minecrafta 4 miesiące, tak na Bedrocku grałem na telefonie. I właśnie dlatego to robię, bo ja nie lubię nigdy lecieć po item, bo to mnie tak męczy. Masz jeszcze mało czasu, zanim te itemy znikną i masz takie: o Jezu, dlaczego masz, dlaczego musiałeś zginąć? Ja nie lubię latać po itemy. To nie jest powód do hejtu. A no właśnie, a ja mam pytanie do was, na które musicie mi odpowiedzieć koniecznie w komentarzach, oczywiście jak będą włączone. Czy wy nie subskrybujecie? Bo ja już 2 tygodnie czekam na te 20. Ale chyba już jest, nie wiem, bo nie patrzyłem. Ale ja już czekałem na te 20, już miałem takie: kiedy 20? W końcu 20 będzie. W końcu już 19 subskrypcji miałem takie. I właśnie, nie udało się. Chwila. Dobra, czy co ja mówię? Co ja mówię, no mi coś do głowy durnego wpadło. Dobra. Pewnie wam się odcinek nie za bardzo spodobał. No, znając życie, wam się nie podobał. Drugi dzień wiosny taki odcineczek, wiecie.
Taki odcineczek luźny, taki, że odpowiadam na pytania po prostu i tak się patrzycie tylko. A dlaczego ja nagrywam? A no właśnie, ostatnie pytanko. Dlaczego ja nagrywam nie swoją twarz, tylko nagrywam kurczę, cięcie zrobię. No właśnie, dlaczego ja nagrywam cały czas tylko taki las teraz? Dlatego, że nie chcę pokazywać swojej twarzy. Odcinek wam się pewnie nie za bardzo podobał. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, łapkę w dół. Subskrybujcie i no i co, do zobaczenia, na razie i cześć!